Witajcie kochani. Nie wiem jak u Was, ale u mnie piątek był upalny po prostu. Ciężko było. <laughs> Tak nagle były takie chłodniejsze dni, nawet niedawno śnieg, a tutaj taki upał i rozkwit przyrody. Już wieczorny spacer był dużo przyjemniejszy, bo ciepło. Lubię takie wieczory ciepłe, gdzie można sobie spacerować spokojnie i nie wieje zimnym wiatrem. To jest przyjemne, ale też na tym słońcu w piątek to. A jak tam u Was pogoda? Jak się macie z tym ciepłem nadchodzącym? Dajcie znać. A jaka energia na sobotę, na dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego? Co ze świata zwierząt dla nas? O wow, mamy słonia ochronnie. Słoń. Wyciągaj lekcje z przeszłości. No tak, to jest karta mówiąca o korzeniach, o rodzinie, pochodzenia, o systemie pochodzenia. Idziemy do czytanki pięćdziesiąt trzy. Czy uwiera cię jakaś trudna sytuacja, obyczaj lub znany ci wzorzec zachowania, który przestał pasować do tego, kim jesteś? Czy chciałbyś, czy chciałabyś móc wymazać przeszłość, aby już nigdy nie przysporzyła ci cierpienia? Słoń zachęca, byś napisała, byś napisał tę historię na nowo, zmieniając tę tradycję w sposób, który uwzględnia fakt, że wszyscy ewoluujemy, ponieważ przemiana leży w naszej naturze. Słoń wzywa cię, byś nie był, byś nie była w swoich wspomnieniach wybiórcza, wybiórczy. Ignorowanie dobrych lub złych elementów przeszkodzi ci rozwinąć mądrość i siłę. Trzeba wszystko wziąć pod uwagę i zaakceptować. Hmm? Buduj na tym, co w twojej przyszłości najlepsze, ucz się na tym, co najgorsze i wkrocz y, godnie w przyszłość w towarzystwie słonia, który pamięta prawdę i czci twoją siłę i mądrość. Piękne przesłanie, takie akurat świąteczne.
To jest o tym, że ta przeszłość czy system pochodzenia wcale nie musi cię kształtować i nie musisz powielać tego, czego nie chcesz powielać, czego nie chcesz nieść dalej. Warto jest mieć swoje wartości, swoje budować do przyszłości. Ty kształtujesz swoją rzeczywistość i możesz to zmienić. To, co ci przeszkadza, co ci ogranicza, co uważasz, że, co rozpoznajesz w sobie jako niekorzystne, co uważasz, że byłoby do zmiany, najpewniej do zmiany jest. Tylko trzeba nad tym popracować. To może być trudne. To może być wysiłek. Podejmiesz ten wysiłek? Trzeba popatrzeć, czego już nie chcesz nieść dalej. To też w ostatnich przesłaniach, w ostatnich dniach to bardzo wybrzmiewało. Czego już nie chcemy nieść dalej. Musimy to zweryfikować. Moi kochani, wszystkiego dobrego na święta. Jeszcze się będziemy widzieć na niedzielę i na poniedziałek. Ale niech ta sobota będzie, no właśnie, takim dobrym czasem zastanowienia się przy świątecznych porządkach w gronie rodziny, albo właśnie łapcie tę chwilę na taki sam na sam spacer ze sobą, na przemyślenia, na weryfikację tego, czego już nie chcemy nieść dalej, a co chcemy wzmacniać i co chcemy ponieść dalej. Bo tutaj też, jeśli nic takiego trudnego, jeśli nie chcesz się pozbywać czegoś, to zachęcam, żeby wzmacniać wdzięczność i to, co, z czego się cieszysz, co jest warto powiedzieć, że wow, super, że żyję, super, że jestem, super za to, co mam, do, kim jestem, do czego doszłam, do czego doszedłem. Wzmacniajcie to, kochani, bo to jest, to jest to, czego ma być więcej. To, z czego jesteście zadowoleni. Wszystkiego dobrego i do następnego. Dbajcie o siebie. Pa, pa.